Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. I w dzisiejszym odcinku plan jest taki, żeby pójść pod hita, czyli zmaksymalizować po prostu możliwości hitowania. Czyli będziemy po prostu używać bardzo często naszych rzeczy w plecaczku. Zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie. Więc to będzie tak naprawdę bardzo podobny odcinek, jaki był w naszym tym, w poprzednim po prostu odcinku. Bo też była próba... No tak możemy zrobić. Leather Armora sobie zostawimy. I sobie go kupimy w następnej turze. Co prawda my tu raczej przegrywamy, wydaje mi się. Chociaż on ma tylko Wooden Sworda. Więc w teorii jakbyśmy nakładali Poisona, to jesteśmy chyba w stanie to ograć. Nawet bez heala żadnego. Nie wiem, czy tak będzie, ale zobaczymy. Może będzie ok. No i jest ok, faktycznie. No akurat, co by nie było, to Reaper jest bardzo mocny w early game'ie. To trzeba powiedzieć wprost, jest bardzo mocny. Teraz się zastanawiam, jak to zrobić. Możemy zrobić oczywiście tak. Że nie jest to jakoś najbardziej maksymalizacja, bo tutaj byśmy dwa dostali, nie wiem, no zobaczymy. Okej, on tutaj ma bardzo dużo broni, ale nie ma w ogóle regeneracji staminy. To może być jego duży, duży minus. Ani heala nie ma też. Dokładnie, no tutaj to jest duży problem. Trzeba patrzeć na tą staminę przede wszystkim. Jest fajnie, jest mieczyk za dwójeczkę. To jest bardzo korzystne dla nas. Kamień też sobie weźmiemy. W myśl przyszłych inwestycji. Możemy zrobić coś takiego. Te kamyczki sobie tu powrzucać, bo jak wrzucę tu, to będzie high. Nie wiem, czy to chcę zrobić, ale w sumie weźmiemy tą staminę i powinno być dobrze, tak mi się wydaje. Bo to jednak nawet jeżeli nie będzie zadawał obrażeń, to zawsze Poisona się jest szansa na wbicie, to 25%. Więc to jest mocne. To będzie bardzo close. Dokładnie, 4 do 0. Jeżeli chodzi o HP. Okej. Mamy stamina saka.
Więc sobie go weźmiemy jak najbardziej, bo czemu nie? W tym momencie będzie się można zastanowić, bo oczywiście bierzemy Lump of Coal, bo on będzie nam generował hita, więc to na pewno. Tylko trzeba poszukać Box of Riches i Deck of Cards. To jest bardzo ważne, żeby to znaleźć w końcu. W tamtym odcinku był problem właśnie i nie znaleźliśmy tego i to nam bardzo przeszkodziło w jakimkolwiek rozwoju. To i tak samo dostaliśmy. Jest jak jest, bywa i tak. Okej. Nie wiem, czy ja nie chcę wziąć. Sprzedać patelni. Zrobić coś takiego. Dorzucić ten kolejny mieczyk. No, chyba coś takiego zrobimy. Bo te dwa wooden swordy to nie jest aż tak zła sytuacja, jeżeli chodzi o staminę. Mamy też daggera, a będziemy mieli dużo właśnie klejnocików. No i przydałoby się z nim wygrać. Że on ma fleta bardzo ładnie ustawionego. Bardzo ładnie to jest ustawione, powiem wam. No nic, zobaczymy. Trzeba liczyć na to, że się uda tam wygrać, ale chyba będzie luzik. Oczywiście, że tak. Tak to już bywa właśnie na tym świecie. Czasami jest git, a czasami niekoniecznie. Ja to bym sobie tutaj poustawiał tak. Wrzucił go tutaj. Dobra, i teraz tak, poszukajmy jakiejś opcji dodatkowej. No to to jest chyba nam potrzebne tak naprawdę. Tylko ja nie wiem, czy my mamy czas, ale co ja kupię innego? Dobra, no to wrzućmy to tak jak jest. Poprzestawiajmy to dodatkowo, żebyśmy mieli ten opcję na wrzucenie jakiejś tam liczby tych poisonów. Bo jest tam 25% szans, to to nie jest jakoś dużo. Dobra, no i sprawdźmy. Dwa spajki to może nam troszkę uprzykrzyć życie, ale jest dużo już poisona nałożonego, więc nawet ten poison może nam uratować skórę w tej rozgrywce. Prawda? No, bardzo blisko. Niemiłosiernie blisko. Się człowiek zastanawia, czy... No, ale dobra, no nie ma co narzekać. Jest Deck of Card. Ja go wezmę. Oj, Holo Lizard od razu. No to bierzemy. Żeby tego torcha nam fajnie zupgrade'owało.
Okej, dobra, jeżeli dobrze pamiętam, to ten mieczyk tam ma na raz, dwa, trzy i na cztery, tak? Mamy raz, dwa, trzy i możemy dorzucić kolejny dager. Co do zasady. Jeżeli dobrze pamiętam. Bo nie mam tego jak ustawić, więc tylko trzeba liczyć na to, że tylko dorzucamy oczywiście tą kartę po to, żeby nam zupgrade'ował pochodnię na płonącą. No i oczywiście mamy też 3 hita tego. Ale to i tak widzicie nie wystarcza. Wow, no niesamowite rzeczy. Widzę, że to nie mój dzień nagrania. Zastanawiam się właśnie, jak to tutaj wrzucić, żeby było fajnie i sensownie to poukładane. Chyba coś takiego. Tak. Tak. Okej. Dobra. Czyli mamy człon naszego deku, więc fajnie. Pytanie, jak my to chcemy dalej tutaj rozwiązać, żeby to miało jakikolwiek dalszy sens? <laughs> No cóż, możemy to też tak zrobić. Ze względu na to, żeby te torcze jeszcze szybciej nam się aktywowały. Oj, nie to. Dagerek. O tak, dziękuję. Zrobić tak, dorzucić kartę. I chyba szukamy poty. Jest w teorii za trójkę. Kolejny stamina sack. Więc to nie jest jakieś bardzo tragiczne. Ale w tym momencie trzeba szukać potki. Chyba że kolejny po prostu. Polo Lizard i tyle. No dobra, no zróbmy to tak. Rzućmy tutaj tak, tak, tak i chyba tyle. Zarezerwujemy sobie leatherbaga i liczmy na to, że będzie dobrze. Nie wygląda to jakoś świetnie, no ale może akurat wyjdzie. To w ogóle ile chłop będzie miał życia. Ale mamy hita ósemkę na start. No i... Okej, udało się, wow. Sądziłem, że troszkę to że nie wyjdzie nam to tak dobrze. Ale wyszło, więc nie ma co narzekać. Dobra.
Dorzucamy sobie to tak. Oczywiście chcemy tego Ruby Egga dorzucić, więc sprzedamy, go sobie dorzucimy. Jeden kamyczek wyrzucimy, bo to nie jest aż tak potrzebne. Niech nam się chłopak wykluje jak najszybciej, bo go bardzo potrzebujemy. No i przede wszystkim potrzebujemy jakichś żółtych kryształków. Bo nam nie za bardzo dochodzą te żółte kryształki. Okej, będzie close. Brakło. Dobra. Mamy stone skina. I teraz przede wszystkim co potrzebujemy. O właśnie, to. I mamy też heala kolejnego, więc to też by było fajne do wzięcia. Mamy za czwórkę, to sobie go zarezerwujemy póki co, niech to nam się połączy. Chyba zróbmy to tak nawet. I tak. Tyle. Lecimy. Liczmy na to, że tutaj jeszcze ugramy tą jedną gierkę. Oj, solidny. Solidny deck ma przeciwnik. My nie mamy takiego solidnego decku jak on niestety. Więc nie wygląda to za sensownie. Chociaż może... Nie no, co ja... Czy ja się tutaj oszukuję? Chyba tak. Okej, 1 HP klasycznie. I znowu nam braknie. Dlaczego to tak działa? Ty mi powiedzieć, bo ja nie mam pojęcia. Dlaczego jest zawsze tak blisko, a tak daleko? To sobie tutaj poustawiamy, tak? Żeby on nam się połączył. Wszystko spoko, tylko pytanie, co z tego? Ten flet tu? Nie, nie ma sensu. No dorzućmy go sobie tutaj. I co, ja mogę jeszcze kupić te 5 armora, żeby było de facto. No lećmy. Bo on zadaje co 2-2. Ja bym chyba go tak tutaj narzucił. On bije 5-10. To jest 10%, załóżmy z 10, to by był 1 heala. No to nie daje dużo. No nie wiem. De facto nie wiem. Jakby to rozegrać. No nic. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sprawdźmy. Jest tutaj łucznik, pan zawodowy.
Jest blok. Dosyć dużo tego bloku. Okej. A będzie bliskie. Aj, udało się, dobra. Okej. Niesamowite rzeczy. Dobra, wleciał. Wleciał ciąg. Pan ciąg. A my ciąka, pana ciąka lubimy. Więc fajnie. No, dorzucimy oczywiście tutaj ten. Dorzucimy sobie ananasika, bo on też będzie nam potrzebny dosyć mocno. I zastanówmy się jeszcze. To w ogóle byśmy chcieli połączyć. Nie wiem, czemu to nie jest połączone. Już dawno powinno być połączone. Dobra, Ruby Chonk może sobie wlecieć tutaj. Albo nawet tak. I zastanówmy się. Tyn, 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 tyn. Dobra, tak dorzucimy. Tutaj liczmy jeszcze na jakieś połączenie może. Okej. Nie wiem teraz tak, bo on bije co dwa. Nie wiem, czy nie chcę jego przyspieszać, bo on co hita, jak będziemy go przyspieszać, to daje nam kolejnego hita. Nie już jako uderzenie, tylko hita jako przyspieszenie. <laughs> To takie zabawne stwierdzenie a propos. Dobra, jego musimy dać tutaj. I on bije 11-16, więc wypadałoby już dorzucić mu ten lifesteal. Okej, coś takiego, tak mi się wydaje. Dobra, możemy nawet podokupować. O! Fajnie, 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 dobra. Skupmy się, bo to nam się bardzo przyda. Miejmy nadzieję, że to wystarczy nam do tego, żeby wygrać. W tym jakże trudnym tutaj... Oj! Czekaj, sorry, sorry. Można zrobić tak. Jego tutaj wrzucić z powrotem, tak jak było, bo był dobrze ustawiony chłopaczyna. I zrobić tak. O, dokładnie. Dobra, no i to już wygląda w miarę sensownie i co? I liczymy na to, że uda się wygrać tą gierkę. W sensie gierkę też by fajnie było wygrać. Ale dobra, no sprawdźmy, jak to będzie leciało. Armora było, ale nie ma, bo to jest jakiś Holy Spear, który ściąga nam armora. No i <laughs> ale zabawnie. Nie, no to trafiamy na chłopa, który ściąga po prostu... Akurat trafiliśmy na... Aj, no cóż mogę rzec. No dobra, no to co? Próbujemy jeszcze raz? Można spróbować, jak najbardziej. Czemu nie? Dobra, no to lećmy.
Kurde, że tak na start armor? Dobra, no przyjmę. Przyjmę armor na start. Polećmy i się nie denerwujmy. Bo czasami to właśnie tak jest, że jeżeli nie jesteście tego świadomi, no to mogę wam powiedzieć od razu, że jeżeli gracie albo na przykład oglądacie kogoś, jak ktoś gra i widzicie, że ma podejście na przykład właśnie pod hita albo pod poisona, pod cokolwiek tam i mu super wszystko wychodzi, to jest też kwestia tego i to jest ważne, żeby zapamiętać, że tutaj działa coś takiego jak jeszcze szczęście. W sensie trzeba mieć dużo szczęścia, żeby trafić dobre po prostu itemy, tak naprawdę. Bo to tak nie działa, że wiecie, gracie sobie, gracie i wszystko dochodzi zawsze, prawda? Okej. Pozwolę sobie odpalić energetyka, więc słyszycie uderzenie. Uderzenie mocy. Aż się piesek obudził. Raczej przebudził. Idzie spać od razu. Dobra. Tego Wooden Sworda możemy dorzucić. Albo kupić go chociaż póki co. Mushrooma też bym dokupił. O, i mamy coś takiego. To jest fajna rzecz. Możemy zrobić pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Takie coś zróbmy. Kamienia też sobie weźmiemy pod przyszły właśnie potki. I testujmy dalej. Ale tutaj ma bardzo kolega szybkie te closy. Ale nie ma z tych close'ów w ogóle tasków, w sensie nie ma spajków. Więc on za dużo nie robi tak naprawdę. Chociaż bije i tak sporo. On z czego on dostał empower? Okej, już widzę. Czyli on po prostu po 5 uderzeniach dostaje ten empower. Zapomina człowiek cały czas. Okej, teraz tak. Tu mamy fajną możliwość. Bym sobie to sprzedał. Dorzucił sobie tutaj, o, coś takiego. Pyk. No nawet inaczej. Dobra, przebudujmy to, bo to może być na pewno lepiej zagospodarowane. Ja to już widzę, że może być lepiej zagospodarowane. Może być tak. I tak. Chociaż nie, sekunda.
Dobra, nie wyszło to jakoś najlepiej, szczerze mówiąc, ale zostańmy przy tym tak, jak jest. Zarezerwujemy sobie kolejne właśnie te herbsy, bo one powinny nam dawać dużo możliwości. Ma regeneracji 6 aż nałożone. To dosyć sporo, powiem wam. Ale chyba udało się, super. To ze względu na tego poisona właśnie. On dał dużą, dużą korzyść nam. Kamyczek dorzućmy, dokupmy tutaj to. Możemy zrobić też tak i lecimy dalej. Niech nam się połączy, niech zrobi nam się... Aha! Kurde, no i się nie połączy. To trochę moja... Nie wiem, czemu to jest wtedy zaznaczone, jakby połączone, chociaż brakuje drugiego Wellstone'a. Więc w momencie, jeżeli brakuje i nie masz możliwości od razu połączenia dwóch itemów, to nie powinno być tak, że jest priorytet dla na przykład jednej lub drugiej. Jednego lub drugiego itemu. Okej, tu było bardzo blisko, bo jakby ten tik uderzył, no to jesteśmy martwi. Ale nie uderzył. Dobra, coś takiego możemy zrobić zawsze. Okej, kolejny kamyk. Wszystko fajnie, tylko że ja nie mam itemów, które bym bardzo chciał, powiem wam. Ale doszło już bardzo dużo właśnie. Doszło nam dużo rzeczy, których potrzebujemy, szczerze mówiąc, więc fajnie. No, praktycznie wszystko, co jest potrzebne do naszego buildu. Wiecie co, ja też tak myślę, że może ten build, co ja tutaj właśnie składam, to może on nie być jakiś świetny. Może być też kwestia taka, że ja po prostu źle to robię. Nie zaprzeczam, szczerze mówiąc, bo nigdy człowiek nie wie. Tutaj braknie, chociaż tego poisona mamy dużo nastakowanego, ale braknie właśnie tych potek. O czym mówiłem. Że te potki tutaj, jakby siadły, to by były jak zbawienie. Okej, połączmy tą potkę i zaczekajmy sobie dalej z kolejnymi. Dobra, ta potka ładnie wyleciała.
No i co? W teorii mamy spoko opcję, bo już dużo jest tego poisona nałożonego, tylko te spajki robią straszną różnicę. Nam by się przydało właśnie coś, żeby negować te spajki, ale nie wiem, nie mamy za bardzo co, tak naprawdę. Okej, Hexblade. Także go bierzemy od razu. Natychmiast go bierzemy. Teraz trzeba to poukładać w inny sposób. Dobra, mamy tak. Mamy gdzieś tam kolejną broń. Ten. Dobra, możemy zrobić coś takiego. Póki nie mamy kolejnej... Aha, bo my mamy. No dobra, to sprzedajmy go. Bo jeżeli mamy taką opcję, no to chyba to jest lepsze. Dorzućmy jeszcze w ogóle coś takiego. O. A, tylko że jak tutaj dorzucimy, to nie mamy jak tego połączyć. To może być problem. Troszkę duży nawet. Powiem wam. Zamieńmy to tak. Też. Tak. Dobra, no. Póki nie mamy możliwości, to zróbmy to tak. O, w końcu. Box of Riches. Troszkę za długo czekania. W ogóle nam nie dochodzi. Ale tak jak właśnie mówię, czasami granie na siłę pod coś, no może być błędne bardzo mocno. Tak jak widzicie, ja się staram, gram kolejny raz. W tamtym odcinku też mi nie wyszło właśnie, bo chciałem bardzo mocno zagrać ten build. No i co, gram ten build i jakoś tak nie za bardzo wychodzi. Prawda? No prawda, no, niestety. To już bywa na tym streetie. Okej, dobra. Sobie możemy wziąć tak samo. Zarezerwować. No ale tak jak mówię, no kurczę. Następnym razem trzeba po prostu grać co jest. A nie liczyć na to, że akurat wypadną te itemy pod dany build. Bo człowiek się stara, no i to nie wychodzi. Ale tutaj, no przegrywamy. Chyba. Ja się zastanawiam w ogóle, gdzie jest nasza regeneracja? Co z nią się stało? Aha, jest tutaj. Okej, on ma ten ametyst. No dobra, ma to sens. Nasza regeneracja powiedziała po prostu papa. I jakby tyle, no.
Tutaj nie ma większych. Ja bym w ogóle tak chyba dorzucił go nawet. Dobra, jako tako jest ok. Ze względu na to, że my chcemy przyspieszyć ten Cursed Dagger jak najmocniej. Wiadomo, że to nie jest najlepiej zoptymalizowane przyspieszenie, no ale co zrobi człowiek? O, kolejny. Ja bym w to poszedł, szczerze mówiąc. Dobra, wygląda to w miarę sensownie, powiem wam. Jest okej. Dobra, no i testujmy, jak to będzie wyglądało. Bo my po prostu jakby późno dostaliśmy ten. Późno dostaliśmy po prostu upgrade'y tych gemstone'ów. To jest właśnie zawsze minus. Jak człowiek późno dostaje te gemstone'y, no to później jest lekki problem. Ale widzę, że w ogóle żółtych nie dostajemy. To jest zabawne. Sprzedamy sobie ten jeden, żeby kupić Blood Amulet i połączyć go. To jest turbo ważne. No ja mówię, no nie wiem, czy nam to wystarczy, aczkolwiek tak jak mówię, kurczę. Fajnie by było, żeby wystarczyło. O, ściągamy spajki. To jest bardzo mocne, żeby on tych spajków nie miał. Ze względu na to, że jeżeli bijemy na przykład, bo my bijemy 3, 4, 5 razy w ciągu jakby tej tury uderzeniowej. Więc jak bijemy 5 razy, no to 5 razy na przykład jeden spike to już jest 5 obrażeń w naszą stronę. Więc to są po prostu duże, duże statystyki. Tego byśmy na pewno nie chcieli. Dobra. No i co? No i kolejną rzeczą, która jest nam potrzebna, to... I możemy to wziąć. To są... Ten topaz. Ja go sobie zarezerwuję, bo ten topaz na tym daggerze byłby świetny. On jest genialny na tym daggerze. No bo on będzie po prostu im częściej atakował, tym częściej nakłada debuffy. Randomowe co prawda, ale nakłada te debuffy jednak. Tu może być problem, bo ma dużo spajków, a my bijemy bardzo często. No nie przebijemy się nawet. Nie ma szans. Okej.
Dobra, to co, ryzykujemy chyba, nie? Wydaje mi się, że ryzykujemy w tym wypadku. Ale nie wiem, czy to jest aż tak sensowne, no ale ja bym w to poszedł. Zarezerwujemy sobie i co? I tyle. Sprawdźmy. Tak czy nie? Czy jeszcze coś mogę poustawiać? Nie, chyba nie. Okej, sprawdźmy, jak on często bije. 1,5 sekundy. No to solidnie bije. Okej, czemu mamy 20 poisona, 32 poisona? To chyba koniec naszej przygody. 24 poisona. No, de facto szybki koniec. No nic, kolejny odcinek, muszę zmienić podejście, bo to nie wyjdzie. To by było na tyle tak naprawdę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnych odcinkach, a ja muszę pokminić coś innego, bo ten build zupełnie nie działa. Trzymajcie się, hej hej.